Ludzi od wieków fascynowały tajemnice oceanów. Rzadkie rośliny, egzotyczne zwierzęta, wraki statków. Szczególnym zainteresowaniem od zawsze cieszył się rekin. Jego siła, agresja oraz fakt, że jest groźniejszy od wszystkich innych stworzeń zamieszkujących morza i oceany. Zawdzięcza to między innymi swoim wyjątkowo wytrzymałym zębom, które na zewnątrz są twarde, a wewnątrz elastyczne. Doskonały pierwowzór dla nowych płytek skrawających Garant.
Garant. Premium Quality by Hoffmann Group.